A jednak zdecydowałem się wjechać w rzepak. Lata nam tutaj chowacz, skubaniec. Dodatkowo, tak jak wspomniałem, muszę wykonać poprawkę w kierunku przytuli. I gdzieniegdzie są też pojedyncze samosiewy zbóż. Więc zdecydowałem się na zabieg Sivanto Energy w zalecanej dawce 0,75 litra na hektar w rzepaku. Rzepak wygląda dobrze. Myślę, że większość rzepaków w tym roku wygląda dobrze. 200 literków na hektar. A tu sobie z mijaczka strzelimy troszkę. I pięknie. I praktycznie mamy dopryskane. Także tak to wygląda. Aktualnie temperatura około 12-13 stopni. Godzina praktycznie równe popołudnie. O, także zdecydowałem się jednak, bo mówię, kurczę, jak będą takie temperatury, to ten rzepak nam mocno wystrzeli i może być już później problem z dojściem preparatów do właśnie chwastów. Rzepak może je w tym momencie przykryć, natomiast później, jeżeli mówimy o przytuli, ona na 100% wyjdzie nam ponad łan, wyjdzie nad rzepak. No a wiadomo, przytulia w rzepaku to już jest duży problem, nawet bym rzekł, że bardzo duży. A tam dalej widzicie przed nami obornik, którego będę stosował pod kukurydzę. Kukurydza, właśnie tu będzie na tym polu na wprost kukurydza. Między innymi w sumie, między innymi. Także warunki no dzisiaj wręcz idealne. Zero wiatru, zobaczcie, wiatraki stoją, nic się nie kręci kompletnie. Także no nic, tylko robić zabieg. O. Na górce troszeczkę słabszy rzepak, mniejszy, ale tam dalej w dołkach międzyrzędzia pozakrywane. Jeszcze są widoczne pojedyncze ślady po przypaleniu RSM-em, ale ogólnie rzepak wygląda dobrze. A tutaj pszenica po przesianym rzepaku. Tu takie podmokłe miejsce. To takie kiepskie, ale ogólnie kamienie trzeba pozbierać. Ogólnie co, nieodchwaszczona i to zdecydowanie widać. I zobaczcie, i to jest właśnie paradoks tego, co my robimy i tych wszystkich środków i tak dalej, i tak dalej. Na etykiecie, czy tam ogólnie w zaleceniach po zastosowaniu zabiegu doglebowego, właśnie w zwalczaniu chwastów w rzepaku, jest takie zalecenie, żeby glebę przed posianiem pszenicy głęboko zaorać, bo może być problem z pszenicą i tak dalej. No, okej. Ale kurde, Chwasty to się mają dobrze, nie? Co prawda są przebarwione po chlomazonie, więc może z tym, że się mają dobrze, trochę przesadziłem, ale rosną też, nie? No pszenica na szczęście też rośnie. Patrzcie, jakie to jest kamienisko. O, tu jakiś kurczę pręt. O. Ogólnie nie ma szału. Nie ma szału. Ogólnie nie ma szału. Na pewno nie będę jej tu na razie męczył. I widać też ewidentnie, gdzie było jakoś mokro. Widzicie, tu te wszystkie takie dołki. To zaraz, o tam takie żółte, tu żółte przy ciągniku, prawda? Górki. Fajne zielone. Dalej dołek koło studzienki. Zaraz tam przejdziemy sobie. Też żółty. No i ewidentnie raz, że po prostu... No tu były też takie tereny... Kurde, ale tych kamlotów, tych betonów, tego wszystkiego właśnie to było takie bagno. To było zasypywane ziemią z modernizacji tej linii kolejowej. No i tu raz, że jest wilgotno, bardziej mokro, to pewnie i też bardziej ten negatywny efekt działania zabiegów doglebowego widać, ale zobaczcie teraz tu. No tu się chwasty mają bardzo dobrze. Co prawda pszenica też ma się dobrze. Lepiej może tak, no dobrze to nie. Widać żółte liście. Natomiast chwasty rosną, nie? Chwastom nie przeszkadza. Nie przeszkadza absolutnie, że był robiony zabieg doglebowy. Także no tak to. O, tu jakie pomęczone. Także tutaj nie ma co liczyć niestety na jakiś tam super plon. Szkoda, bo w zeszłym roku tutaj pszenicy niemal 8 ton zbieraliśmy, 7900. Także plon, kurde, rewelacyjny. Jak na pierwszy rok uprawy tego pola, powiedzmy, gdzie nie wiedzieliśmy, z czym to się je i czego można się tutaj spodziewać. Tak w tym roku, no tego wyniku nie powtórzymy już. Ja nie mówię o poprawieniu, ale nie powtórzymy. To raczej jest pewne. No i tu zobaczcie, przy studzience, no wiadomo, jak jest studzienka, to jest trochę niższy teren, zagłębienie, więc raz, że ta wilgoć może, jak to się mówi, zachwiane stosunki powietrzno-wodne. Zobaczcie, ile chwastów. Zobaczcie, ile chwastów. Pszenica tu jest kiepska, ale chwasty rosną. Także mówię, zachwiane stosunki powietrzno-wodne, no i kamienie, betony. To jest raz, a dwa, że pewnie im bardziej wilgotno, tym też bardziej no, nasila się działanie tych wszystkich substancji, które były zastosowane. Także mamy takie bardzo mozaikowate pole. Jak tutaj to wygląda? Żaby kumkają.
I mamy tutaj, o, górki, paradoksalnie ładna, zielona, gdzie zazwyczaj jednak górki są gorsze. Mamy gorsze wschody na górkach i tak dalej. Tak tutaj górki bardzo ładne, fajne, chociaż tu chyba jakiś chwast. Tak, a nie, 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 nie. No tu, ale chwaściochów. Też opór, też opór, też opór. Zielnik mamy zielnik. No. Także no niestety, o, teraz idealnie widać, prawda? Chłopaki ogarnęli sobie taką windę do wciągania dachówki. Ale powiem wam, że kurde, ładnie to wygląda. Naprawdę. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Pokażę wam, jak tutaj komin obrobili. On jeszcze nie jest dokończony, ale już dużo nie brakuje. W taki sposób jest kominek obrobiony. No to jest, kurczę, powiem wam, arcydzieło. Normalnie arcydzieło. Fajnie to wygląda. Fajnie. Zastanawiam się tylko, czy ten cały kurz zejdzie. No ale chyba popada deszcz, to powinien to zmyć wszystko. Ale fajnie ta dachóweczka wygląda. No jednak to był dobry wybór. Oj, kurde. To był dobry wybór, że jednak wzięliśmy falistą, taką. Tak mi się wydaje. Pasuje nam do domu, do budynku. I tutaj mamy, tam jest jedno okno dachowe, a z tamtej strony, zaraz wam pokażę, mamy kolejne okienka dachowe. O, tu jest jedno, a tu jest drugie. O, dwa okna dachowe. Tak. No, spoko to wygląda. Przejdę może sobie tutaj na ten daszek na dole. O! A tutaj, tak jak mówiłem, strukturka jest zrobiona, ocieplone, ogarnięte i to będzie prawdopodobnie zabudowane blachą. Jeszcze nie wiem, jak chłopaki chcą to zabudować, ale jakoś chcą. W sumie, powiem uczciwie, mnie nie interesuje jak, aby było ładnie. Wierzę, tutaj majster, co mi dach robi, mówi, będzie dobrze. Zobaczysz, będzie dobrze. Jak on mówi, że będzie dobrze, to co ja mam tam się dopytywać, wtrącać? Mówi, to mówi. A on wie, że ja chcę, żeby było dobrze. Zresztą on też chce, żeby było dobrze. Kuźwa, no nikt nie chce przecież nikomu maniany odwalić. No ale jest naprawdę fajnie. Fajnie to wygląda. Tu jest okienko łazienkowe, a tu mamy dwa okna na tym. Do czego? Do garderoby. O, także tak to się prezentuje. Zejdę może jeszcze z dołu wam pokażę. O, tak to tutaj wygląda z tej strony.
Cyk, cyk, cyk. Dobra, pokażę wam zaraz z drugiej. Klasa dachówka, co? O, jednak kurczę, dachówka to dachówka. A jak jeszcze jest tak ładna, to już... No mi się podoba, no słuchajcie. Mi się po prostu podoba. Mega mi się podoba. Bardzo fajnie to wygląda.